Witajcie, otóż um, jest tu dzisiaj ten audiolog dlatego, bo parę osób mnie prosiło, żebym w końcu wydał ten mój takie polskie Grecco Due, tego całego wkurw polski mod, nie? No i słuchajcie, tutaj jest mały problem. E, parę problemów, przez które niestety go nie wypuszczę i prawdopodobnie go zaraz usunę, bo już nie chcę o nim słyszeć. Z dysku zaraz go usunę. Chodzi o to, że pierwszy powód jest taki, że jest nieskończony i mi się nie chce. Jest cała masa bugów, cała masa syfu, cała masa bredni. Jest takie, kurwa, jeden wróg to prawie w ogóle nie działa. Wiele wrogów to jest po prostu kopiuj wklej jeden z drugiego, ech. <coughs> Dobrze, kolejna dru- druga rzecz to jest to, że ten mod nie przedstawia moich poglądów. Dobra, o co chodzi z tymi poglądami? Otóż jak jeszcze miałem tą zjebaną grupę, w której były, byli ci Amerykanie, nie? To oni mi tam porzucali, że Wojti, dodaj tam futrzaki, dodaj tam fanów anime. No i kurwa oni mnie zmuszali, że dodaj tam fanów anime, zwłaszcza jeden taki, bo inaczej go nie nazwę. Dodaj tam fanów anime, dodaj tam fanów anime. No i kurwa zostałem zmuszony, tak? Zmuszony, żeby tam dodać fanów anime na siłę. Pomimo to, że do fanów anime nic nie mam. To zostałem tam zmuszony, żeby zastąpić całkiem fajnego wroga tym oto fanem anime, kurwa. Całe szczęście na, furfa, na futrzaków to wziął i ten. Po- Powiedziałem mu, że nie, nie dodam tam futrzaków, bo ja do futrzaków nic nie mam, sam takim jestem, czy tam chyba jestem, nie wiem. Ale kurwa, ten mod nie przedstawia moich poglądów. Miał na, na początku przedstawiał, póki tym zjebanym Amerykańcom go nie przedstawiłem. Wtedy zaczęli mi kazać, żebym dopierdalał tam różne gówna, które wcale mnie, wcale mi nie przeszkadzają w tym świecie, tak jakbym ja ich nienawidził normalnie. Tak jakby mnie, tak jakby mną sterowali, dlatego kurważ... E, kojarzycie może tego wroga, co w oryginalnym tym zwiastunie krzyczał KURWA! Wiecie, ten taki gruby, y, gruby gościu w podkoszulku, nie? Otóż zgłosił się do mnie ten koleś, który zrobił te sprite'y i powiedział, że mam to usunąć. Wiecie, zabawa w umarlaka. Mam to usunąć. No to zastąpiłem go narodowcem. Co kurwa? Nie, chuj, narodowiec wyszedł chujowo. W pizdu. Poza tym poziomy są bardzo brzydkie, bardzo koszmarne, zabagowane, paskudne po prostu, to jest okropne, ech. Nie, ja wam po prostu nie chcę wam dawać takiego produktu, nie chcę wam takiego czegoś dawać. Nie chcę, żebyście musieli znosić to ścierwo. Nie chcę, żebyście musieli znosić efekt kurwa znoju i kurwa... <sighs> Ja nie chcę po prostu już pamiętać o tym modzie. Ja po prostu doomerzy, goście, którzy robią mod do Dooma, wyrządzili mi parę miesięcy temu taką krzywdę, że ja już nie chcę w ogóle o Doomie słyszeć. O żadnym Doomie, o tym nowym Doomie, o robieniu modów do Dooma, kurwa. Nie chcę o żadnym modzie do Dooma słyszeć.
W sumie to już myślę, żeby w ogóle opuścić tą społeczność Dooma i zająć się na przykład, nie wiem, robieniem gier w R P G Makerze. Tam przynajmniej społeczność nie jest tak spierdolona na wsz-, na cztery strony świata, kurwa. E, I z tego miejsca, e, pozdrawiam też normalnych czło-, normalnych, y, gości, którzy grają w Dooma. Przykładowo Przemkomana pozdrawiam tutaj, e, który mi trochę pomógł z tym dewelopowaniem tego wkurwa. Em, y, Wieprza też pozdrawiam, on też trochę pomógł mi tam, na przykład z moim steampunkowym modem, którego też anulowałem, dał mi taką poradę małą, e, co do tego, jak to zrobić, no i kogo jeszcze pozdrawiam? Pozdrawiam Anonima Vio i żałuję, że cię nie posłuchałem, stary. Z tym, jak powiedziałeś mi, żebym przestał robić pewien typ modów do Dooma. No kurwa, nie, nie wiesz, jak tego teraz, stary, żałuję, kurwa. Nie, po prostu wkurwa nie było i nigdy nie będzie. Nie będzie żadnego moda do Dooma ode mnie już nigdy. Nigdy, absolutnie już nie. Już nie będzie żadnego moda. Nigdy, nigdy, jeszcze raz nigdy. Społeczność Dooma mnie skrzywdziła. Pozostawiła mi takie rany, że tego już się kurwa nie da zagoić. To jest, to było, to jest gorsze niż umarlak. Gorsze niż kurwa ta spierdolina umarlak. Ludzie, mówię wam. Ja już nie chcę być doomerem, ja już nie chcę być w społeczności Dooma. Doomerzy mnie kurwa zranili, serio. Dlatego już nie będzie żadnego wkurwa, nie dam wam żadnej z bety.